W imieniu wszystkich, którzy doznali krzywd od policji, nie tylko nas tu zgromadzonych, ale w całej Polsce w czasie przeróżnych protestów, strajków, postanowiliśmy przyznać dyplom na wieczną pamiątkę generałowi Jarosławowi Szymczykowi za upolitycznienie polskiej policji i zrobienie z niej politycznego narzędzia w walce z obywatelami Rzeczypospolitej Polskiej broniącymi praw człowieka, praw konstytucyjnych i systemu demokratycznego. Za pacyfikowanie i bicie bezbronnych kobiet podczas pokojowych manifestacji. Za rozbijanie legalnych demonstracji przeciw bezprawiu władzy. Za tolerowanie i ukrywanie bezprawnych działań w szeregach własnej formacji. Za wysadzenie komendy głównej nielegalnie sprowadzonym granatnikiem. Za zhańbienie policyjnego munduru i spadek zaufania do policji. Za to wszystko pan generał Jarosław Szymczyk otrzymuje dyplom na wieczną pamiątkę od obywateli.
Pokaż go.
Już pokazuję. Zamierzamy również obdarzyć pana generała specjalnym prezentem, ponieważ podobno idzie na emeryturę, a lubi się bawić granatnikami. Mamy dla niego specjalny upominek, żeby mu się nie nudziło. Ten upominek będzie, jako też i ten dyplom, będzie mu dostarczony prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu, znaczy w poniedzieli. Spróbujemy go dostarczyć do Komendy Głównej. Mamy taki granatnik, nie braliśmy go tutaj dzisiaj ze sobą. W każdym razie zaręczamy, że jest bezpieczny, bo życie ludzkie jest ważne. Życie generała Szymczyka również. Także jeszcze raz w imieniu wszystkich obywateli, panie generale Szymczyk, za upodlenie polskiej policji dziękujemy.